Miałam nagrać super wstęp, ale oczywiście jestem spóźniona wszędzie, więc nie nagrałam wstępu. Chciałam taką zapowiedź zrobić, ale z drugiej strony idę. Idę nagrywać dzisiaj bardzo fajne materiały i stwierdziłam, że dlaczego nie spełnić by marzeń małej Olgi, która zawsze chciała mieć kanał na YouTubie i nagrywać vlogi, więc zrobię to. I zabieram Cię dzisiaj ze sobą. Idę najpierw tworzyć bardzo fajny materiał dla portalu w Kielcach odnośnie kieleckich bazarów, więc no, myślę, że to będzie fajny dzień, bo jeszcze kilka planów jest, także zabieram Cię ze sobą. To muszę powiedzieć, że to jak teraz wyremontowali Teatr Żeromskiego, no to naprawdę ten fragment ulicy Sienkiewicza to wygląda najlepiej. A tu 8 czerwca na Placu Literatów odbędzie się mój pokaz mody w niedzielę o godzinie 17, gdzie 15 wyjątkowych kielczanek pokaże swoje stylizacje właśnie w oparciu o ubrania z drugiej ręki, bo ja kocham lumpeksy. Mega inicjatywa, także zapraszam 8 czerwca, godzina 17, Plac Literatów. Będzie naprawdę fajnie. Jestem już totalnie spóźniona, ale jak już jestem pod fantazjuszem, tutaj zawsze robię fit checki, to zrobię fit check. Dzisiaj mam na sobie oczywiście marynarkę z lumpa, t-shirt z H&M-u, spodenki, jortsy z jakiejś wyprzedaży z Bershki. W ogóle torebkę, którą uwielbiam, to jest polska marka Cutie Cutie, nie wiem jak to się wymawia, ale bardzo fajna i praktyczna. A i jeszcze cała stylówka. O. No i tak wyglądam cała. I jeszcze buty. Buty Adidas Japanki. Bardzo je polubiłam. Lecę dalej. Niech mi ktoś powie, że bez kawy da się funkcjonować normalnie. Nie da się. No i pierwsze miejsce, do jakiego idziemy, to będziemy testować Chińczyka kultowego Elefant na bazarach. Kto tu nigdy nie był, niech żałuje. A ty co będziesz jadł, jak nie jesz mięsa?
Będę kamerował.
<laughs> To jest naprawdę boska z mięsem. 4 zł, przecież to jest hit. Kurczak mały, 20 zł, ryż, surówka, sos. I jem sobie kurczaka na chrupko, dwie dyszki. Idealne śniadanie. Chińczyk na bazarach, elefant. O, jak tu nigdy nie jadłeś, to musisz to zmienić, bo to jest takie naprawdę kultowe miejsce. Tematy z bazarami już na kanał w Kielcach nagrany, ale jeszcze chciałam sobie ponagrywać na swój profil, bo znalazłam kilka bardzo fajnych perełek z kieleckich bazar właśnie dotyczących ubrań, więc jeszcze sobie tutaj trochę pokręcę, ponagrywam, może coś pokażę, co fajnego udało mi się znaleźć. O i na przykład tutaj znalazłam za 25 zł taką fajną spódniczkę, bombkę i zaraz sobie ją kupię, bo uważam, że będzie mega cool na lato. 45% wiskoza, 25 zł, mega spoko. Piękne spodnie. I tutaj do tego kamizelka. I taki komplecik 70 zł. Mega, co? Ale te żortsy urocze. A za jakieś 25 albo 30 zł znalazłam takie wide leg, szerokie spodnie z wiskozy, 100%, mega. Biorę. Spędziłam dzisiaj 3 godziny na bazarach. To jest bardzo długo. Natomiast fajne rzeczy poznajdywałam. Będzie z tego na pewno rolka na moim profilu na Instagramie i na TikToku. No i lecę dalej, bo jeszcze dzisiaj dużo rzeczy w planach. Szybka zmiana outfitu. Jestem już z Grześkiem i idziemy teraz wybierać stylówki do pokazu, jak się noszą czerwce. Ha! O nie, rozwiewa mi grzywkę. Jeszcze raz.
Jak się noszą czerwce?
<laughs> Jak się noszą czerwce? Nie, jak się noszą Kielce do tego pokazu. I dziewczyny już czekają. Idziemy do Vive Profit na Robotniczą, bo Vive jest naszym partnerem i tam będą szukać dzisiaj dziewczyny stylówek. Więc coś tam, coś pokażemy. A ja teraz mam taki outfit z Propre, komplet bawełniany, New Balance 9060 i moja nowa zdobycz, torba z lumpa w krowę. Nagraliśmy właśnie z dziewczynami ich stylówki dzisiejsze pod Jak się noszą Kielce, a teraz idziemy w poszukiwaniu tych perełek, które dziewczyny będą stylizować na pokazie mody, więc zabieram cię ze sobą.
Mam ostatnio bardzo słabość do takich dziwnych butów. One są piękne. Ciekawe, co to za rozmiar. I te też są ciekawe. Ciekawe, co to za rozmiar. Będę przymierzać? A co? I te białe też są takie. O, 38. Ale te? Destroy. Ciekawe, co to za firma. Przymierzę se, a co?
Spódnicę jako top założyć.
To się mieni.
O, wow.
Na przykład, no zobaczymy.
Mhm.
Na razie to jestem na takiej drodze, <laughs> że chyba będę dopłacać do tego interesu.
Czy udało się coś znaleźć?
No.
Ojejku, a przecież wow.
Kolejna taka.
Mhm. Super.
Jeszcze jedna pod spodem, więc coś tam jest.
Wow. Coś tam jest. Mega fancy, fancy, fancy. Ładne, co? Ciekawe? Hmm? Ale nie.
Nie, to ten, do tańca.
I do różańca. <laughs> Nie, do różańca nie. W ogóle to mi się marzy w lumpeksie znaleźć taką vintage spódnicę, taką podfruwajkę, taką jak nosiły nasze mamy lat 20-30 temu. Coś, nawet coś w tym stylu, ale w moim rozmiarze i trochę taką ciekawą. Nie wiem, jak to powiedzieć, jaką, ale szukam takiej. O wow, no i właśnie taka. Tylko to nie jest mój rozmiar. Ale o czymś takim mówię. Ja mówię sama do siebie, ja lubię rozmawiać z kimś na moim poziomie. <laughs> A ty w co się ubierzesz na pokaz mody?
Nie wiem.
Masz swój outfit głowy?
Ja nie chodzę w pokazach.
No ale jako współorganizator, prawa ręka, noga, lewa, mózg na ścianie. <laughs>
Nie wiem. Co ty na to?
O wow, i ona jest taka...
Taka wielka jak chciałem.
Tak.
Mhm.
Nina już ma pełny koszyk. <laughs>
Dobrze.
Dobrze? Cały koszyk.
No, ale nie wiem, czy coś się wybierze. Takie może poszczególne rzeczy. Na razie wrzucam wszystko, co mi się podoba, a później zobaczymy.
<laughs> Idziemy na torebki. Ale znalazłam cool torebkę. Skórzaną. Mega. Mega cool. Ale cool torebka. I ta też. Bardzo ładne. Mam w ogóle jakiś ostatnio taką fobię na takie dziwne, stare vintage torebki. Podoba mi się to. Takie brzydkie. I buty. Tak. Ale do przymierzenia. Mega. No ciekawie, w twoim stylu.
Nie, no ale one są... Ja tu mam... Gdzie mi się kończy? Nawet nie wiem, tu mi się kończy palec. Nie. Tu mi się kończy palec. Chyba trochę za dużo. A to jest jakiś projektant? Destroy. Trzeba wygooglować.
Jezus, jaki ty gibka.
Gibka jestem, co? Made in Spain. Destroy. No i one są skórzane. Grzesiek, sprawdźmy, co to jest Destroy. Spódnica z Gapa za 22 zł. Biorę. A ta? No jest taka mega cute, ale czy to są twoje spodnie, czy ty w nich przyszłaś? Nie.
Nie.
<laughs>
Znalazłam.
To są twoje spodnie, czy ty w nich przyszłaś? Nie no, Olga.
Nie moje, ale przyszłam.
Ale zajebiste są te buty.
Rewelacja.
Obkupione, mamy to! Idziemy na sushi. Idziemy do Wasabi Sushi na zaproszenie potestować pyszne jedzenie. No ja wiem, że tam jest pysznie, bo nieraz tam jadłam, więc idziemy na kolację. Założyłam swoją nową zdobycz z Vive Profit, bo kupiłam tą torebkę za 30 zł finalnie. No i tyle. Idziemy. 30.
Nie, bo ona była 15%, 40 nie.
35, no to 3, 5, 30.
No dobra.
No i tyle z tej matematyki. Proszę. I na początek mamy boczniaki w panko i one są przepyszne. Serio. Ono jest pyszne. Imbir, nie chcę z imbirem. Nie lubię imbiru. Dobra. Też bardzo dobra.